Tak to działa. Teraz wszystkie pakiety 54 zł miesięcznie, w tym aż 13 kanałów HD i dekoder HD za 0 zł. Telewizja N. Relaks jak się patrzy.
Świeżość oddechu i tylko 2 kalorie. Tik-tak, bo nigdy nie wiesz, co się wydarzy.
And I want to say it again. I will never, ever, ever give it back.
Nie, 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 nie oddam. Nie oddam.
Ну, давай.
Нет.
Ну, давай.
Nie oddam.
Czy kierujesz się sercem, czy rozumem, nie oddasz pakietów telewizyjnych TP, które teraz możesz wziąć na próbę i oglądać nawet do 6 miesięcy za darmo.
Telekomunikacja Polska.
Przeziębienie krzyżuje ci plany? Sięgnij po Hot Active, saszetkę od najczęściej stosowanego leku na przeziębienie i grypę w Polsce. Hot Active rozpuszczony w gorącej wodzie płynnie uwalnia od objawów. A ty już nie musisz rezygnować ze swoich planów. Oderwij się od przeziębienia. Gripex Hot Active. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Poznaj katalog dekoracyjny Castorama. Urządzanie i dekorowanie dla każdego w 4 wyjątkowych stylach. Wybierz klasykę, nowoczesność, elegancję lub pełen fantazji kolor. Rozwiń swobodnie wyobraźnię i puść wodze fantazji, a potem przeczytaj od deski do deski, aby znaleźć klucz do idealnego wnętrza. Zobacz zaskakujące metamorfozy przestrzeni i sięgnij po 180 stron inspiracji i praktycznych porad krok po kroku. Castorama. Katalog dekoracyjny.
To był cudowny dzień. Dzieciaki śmiały się i dokazywały. Już mieliśmy pójść na karuzelę, gdy ból zatrzymał całą zabawę. Na szczęście miałam nowy Nurofen w czerwonych kapsułkach.
Ból cię spowolnił? Przewiń go. Nurofen w płynnych kapsułkach błyskawicznie wchłania się i usuwa ból.
Już po chwili pędziliśmy na karuzelę.
Nowy Nurofen Ultra Forte trafia w ból naprawdę szybko. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
No rozum, przypomnij sobie, było kiedyś tak?
Nie pamiętam.
Nawet jak byłeś małym, głupim rozumkiem?
Nie pamiętam.
A wcześniej jak byłeś ptasim muszkiem, uważasz.
Weź nie obrażaj pana gołębia tutaj, rozumiesz? Jak leci?
To pamiętasz czy nie? Tak czy nie? Tak czy nie?
Nie pamiętam, żeby było tak tanio. Tanio, tanio.
No i wystraszyłeś ptaszka.
Za głosem serca czy rozumu skorzystaj z wielkiej obniżki cen Neostrady nawet do 25%.
Telekomunikacja Polska.
Ta pralka ma tylko rok i już nie pierze najlepiej. Dlaczego? Umieść kroplę wody na szkle. Już po kilku godzinach pojawi się kamień. Ten sam kamień po 10 praniach pojawi się na grzałce. Dzieje się tak, ponieważ pralka w ciągu jednego cyklu prania zużywa do 70 litrów wody. A dużo wody oznacza dużo kamienia. Nie zobaczysz go od środka, ale z pewnością jest na zewnątrz. Calgon to najlepsza ochrona. Rekomendują go wszyscy najwięksi producenci pralek.
Z Calgonem moja pralka pracuje idealnie.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
SMS-y czy minuty? Daj się skusić w krainie Orange na kartę. Nawet 1000 SMS-ów albo do 1000 minut. Sam zdecyduj, co wolisz. Ktokolwiek dopadnie starter, będzie miał dodatkowe 5 zł co miesiąc w krainie Orange na kartę.
Witam w Studio Lotto. Oto wyniki losowań z dnia 9 października z godziny 22:15. Multi Multi.
74, 15, 17, 27, 43, 29, 30, 78, 42, 52, 6, 39, 7, 54, 73, 2, 61, 44, 77, 58. Ta liczba jest plusem.
Mini Lotto.
1, 41, 20, 26, 19.
Lotto.
23, 35, 18, 8, 29, 22.
Życzę wysokich wygranych.
Jedynka zaprasza na kolejne mecze towarzyskie naszej narodowej reprezentacji. Tym razem biało-czerwoni zmierzą się z drużynami USA i Ekwadoru. Spotkanie ze Stanami Zjednoczonymi dziś o 1:35, a mecz Ekwador-Polska we wtorek o 21:55.
Stworzyła je cywilizacja. Może dotyczyć każdego. Jest główną przyczyną przedwczesnych zgonów. Od 30 lat co tydzień obserwuję kilkadziesiąt nowych ofiar.
Prawie połowa Polaków nie wie o swojej chorobie. Wystarczy zmierzyć ciśnienie.
Nadciśnienie można skutecznie leczyć.
Przepraszam, że byłem niemiły. Przez ten ból głowy. Chciałem wyjść na powietrze. Myślałem, że samo przejdzie.
Ale po co przeczekiwać ból? Nie lepiej wziąć tabletkę.
Tabletka? Szkoda żołądka.
Przecież to APAP. Łagodny dla żołądka, nie uzależnia. Nie ma bezpieczniejszego środka na ból. APAP. W trosce o Twoje bezpieczeństwo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Łagodny dla organizmu, łagodny dla portfela. APAP w dużym opakowaniu.
Codzienne problemy powodują stres, który nie pozwala mi zasnąć.
Sięgnij wtedy po Benosen, którego składniki wyciszają, pomagają zasnąć, ułatwiają głęboki sen i sprawiają, że rano wstajesz wypoczęta. Benosen na spokojny sen i rześki poranek.
Myślisz o rzuceniu palenia, ale twój mózg ma inne potrzeby. Sięgnij po nowe NiQuitin Mini i rzucaj po jednym papierosie, zawsze kiedy chcesz. NiQuitin Mini są małe, ale błyskawicznie uwalniają terapeutyczną nikotynę. Nowe NiQuitin Mini. Rzucaj po jednym papierosie, zawsze kiedy chcesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Innowacja. Antyperspirant Garniera dla mężczyzn, który chroni w ekstremalnych warunkach. Garnier Mineral Men Extreme z ultraabsorbującym Mineralite. 72 godziny ochrony przed wilgocią. Ekstremalna świeżość bez przykrego zapachu. Garnier Mineral Men Extreme 72 godziny.
Dbaj o siebie.
Garnier.
Kawa napełniona, podanie do zapiekanki. Piękna asysta! Na wspólne kibicowanie zaprasza Wild Bean Cafe. Napędzamy smakiem.
Więcej sportowych emocji życzy Bank Zachodni WBK, sponsor programu.
Kuba, jak wasze samopoczucie, jak forma przed meczem z USA? Mam nadzieję, że powiesz, że rośnie.
Treningi nieraz było tak, że na treningach to wyglądało wszystko super, a później przychodził mecz i była klapa. Dlatego ciężko mnie cokolwiek stwierdzać po treningach. Cóż, no, liczę na to, że będzie dobrze i że wiedząc, ile tutaj żyje Polonii, damy im po prostu powody do radości i życzyłbym sobie tego.
Amerykanie mówią o was z szacunkiem. Bardzo solidna europejska drużyna. Co wy możecie powiedzieć o Amerykanach?
To znaczy, z tego co ja dobrze kojarzę, to chyba dwóch zawodników z Ameryki gra w Bundeslidze. Także świadczy o tym również, świadczy o nich dobrze, że i nie tylko w Bundeslidze, że to jest bardzo dobra drużyna, w której dużo zawodników gra w Europie. Wiemy o tym, że nie jest to takie proste wyjechać do Europy z Ameryki i no, spodziewam się, że na pewno będzie ciężki mecz.
Gramy mecz z USA o godzinie 2 w nocy polskiego czasu. Martwimy się, jak to wpłynie na waszą dyspozycję. Co o tym sądzicie?
<laughs> Nie jest to komfortowa sytuacja, biorąc pod uwagę fakt również, że jesteśmy przed meczem tutaj 3-4 dni. Z tego, co mnie się wydaje, to są akurat wtedy przychodzą najcięższe okresy, jeśli chodzi o aklimatyzację. Aczkolwiek to jest normalne, taki jest zawód piłkarza, jeszcze pewnie z niejedną rzeczą przyjdzie nam się zmierzyć i pokazać, że nie wszystko to, co jest, że tak powiem, ustalone, czy tam z góry jakoś zakładane, sprawdza się w przypadkach i myślę, że w naszym przypadku to się nie sprawdzi.
Kuba, dziękuję pięknie, życzę powodzenia. A ja Państwa zapraszam na mecz USA-Polska. Transmisja tylko w Jedynce.
Jedynka zaprasza na kolejny mecz towarzyski naszej narodowej reprezentacji. Tym razem biało-czerwoni zmierzą się z drużyną USA. Spotkanie w Chicago będzie 17. konfrontacją obu zespołów. Transmisja z Ameryki w Jedynce dziś o 1:35.
Michał Żewłakow, kapitan reprezentacji Polski. Oglądajcie nas w Jedynce.
Kawa napełniona, podanie do zapiekanki. Piękna asysta! Na wspólne kibicowanie zaprasza Wild Bean Cafe. Napędzamy smakiem.
Więcej sportowych emocji życzy Bank Zachodni WBK, sponsor programu.
Tak to działa. Teraz wszystkie pakiety 54 zł miesięcznie, w tym aż 13 kanałów HD i dekoder HD za 0 zł. Telewizja N. Relaks jak się patrzy.
Vanish pomógł już milionom konsumentek.
Proszek nie poradził sobie z plamą. Muszę prać po raz drugi. Marnuję pieniądze i czas.
Czy Vanish rozwiąże ten problem? Sprawdźmy, co pokazują testy. Jedną bluzkę namoczyłam w Vanish, teraz wypiorę obie w proszku do prania. Vanish zawiera o 100% więcej aktywnego tlenu, więc działa lepiej niż sam proszek. Plamy znikają już przy pierwszym praniu. A ty oszczędzasz pieniądze i czas. Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Wiem, jak wygląda twój dzień. Skąd wiem? Mój jest taki sam. Tyle zależy od ciebie i we wszystkim chcesz być niepokonana. Ciągle nowe wyzwania, a na wszystko tak mało czasu. I czasem coś staje na mojej drodze. Ból. On ma mnie zatrzymać? Nie. Mam Ibuprom Sprint Caps. Kapsułka z płynnym lekiem szybko się wchłania i zwalcza ból. Ja sprintem zwalczam ból. A ty?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pozwól sobie na powiew luksusu z Airwick. Niech kwiatowe nuty nowej księżycowej lilii otulonej satyną przeniosą Cię w świat niebiańskich aromatów. Powiew luksusu dzięki esencyjnym olejkom. Nowa seria Airwick. Powiew luksusu w Twoim domu. A teraz Airwick Freshmatic kosztuje tylko 19,99.
Tomasz, proszę.
Miłość znów zostanie wystawiona na próbę.
Ale czy to jest... No. To jest napój miłosny numer 5.
W pensjonacie nowy gość.
Widać, że to prawdziwy artysta.
Zafascynowany Małgorzatą.
Tutaj ją wyrzeźbię. Kocham cię.
Miłość nad rozlewiskiem. Jutro o 20:20.
Activia to jedyny jogurt o udowodnionym działaniu, który poprawia komfort trawienny, redukując uczucie wzdęcia.
Wiesz, jak to jest. Każda kobieta w swoim ubraniu chce czuć się dobrze i dobrze wyglądać.